Troszkę nas nie było. Wracamy po dłuższej przerwie. Tym razem z nowym cyklem, który tak nazwaliśmy go sobie Kącik Gadżet. I na pierwszy rzut postanowiliśmy pokazać Wam maty, którymi możecie ulepszać swoje gry, dorzucać. Ups.
Dorzucać?
No cóż.
Masz jeszcze ketchup.
To tak na dokładkę. No dobra, no. Skoro już pobrudziliśmy, to a co tam? Więc mata do katana niestety delikatnie ucierpiała. Więcej zalanych mat i oblanych ketchupem nie pamiętam. Za wszystkie gorąco żałuję. Powiedzmy. Ale skoro jesteśmy przy playmatach, to możemy wam pokazać inną matę z bliska, a mianowicie do dobrze znanej gry Brzdęk Katakumby. Nasza playmata jest tutaj w wersji, gdzie mamy planszę i tutaj taką część do zarządzania komponentami połączoną w jedną całość. Ale na sklepie również jest dostępna sama ta górna część do zarządzania komponentami i możemy to kupić osobno, bez tej części, gdzie możemy wyciągać kafelki. Mata ma pozaokrąglane zakończenia, nie jest obszyta, bo w playmatach cięcie tutaj tego typu mat odbywa się laserowo, przez co krawędzie i tak zostają zabezpieczone w tym procesie cięcia. My próbowaliśmy na innym naszym produkcie, który mamy z oferty Playmat, troszeczkę pobawić się, czy te zakończenia są mocno wrażliwe na strzępienie się. No, nam się nie udało postrzępić w żaden sposób maty. Tutaj też nic z nią się nie stało.
No dobra, to może przejdźmy do plusów i minusów maty. Co uważasz za plus? Bo moim zdaniem górna część jest normalnie fantastyczna.
Górna część super się sprawdzała. Mieliśmy wszystkie komponenty posegregowane, miejsca powyznaczane na, na odpowiednie elementy w grze, które sobie powyciągaliśmy. Na spokojnie też mieściły się tutaj komponenty, które były umieszczone w insercie.
Bo nasza gra oczywiście jest opatrzona w insert, więc my sobie cały deck, który, z którego się dobiera market, wyciągnęliśmy na tą playmatę i z niego sobie dobieraliśmy swobodnie poszczególne karty. Oczywiście mata też nam ułatwiała podnoszenie tych kart, czy to w koszulkach, czy to bez koszulek, bo oczywiście w trakcie rozgrywki wpadliśmy na genialny pomysł, a co tam zakoszulkujmy grę w trakcie gry.
Dało się. Ale nie zmieniło to odczucia, jeżeli chodzi o podnoszenie kart.
Za to ta dolna część, no nie możemy tutaj odmówić tego, że faktycznie yy, utrzymywała ten układ tego lochu w, w zwartej całości, co też yy,
To jest akurat dużym plusem.
jest dużym plusem. Jednak tutaj nie wiem, czy... Yy, bo mata ma nadrukowane na sobie takie linie pomocnicze, w których powinny znajdować się kafelki. Mam nadzieję, że je tutaj widać, bo one są takie bardzo, bardzo jasne na e, te linie i delikatne. I nie wiem, czy ten zabieg jest do końca tutaj potrzebny, bo ten loch rozbudowywany jest w różnych kierunkach i mieliśmy takie poczucie obowiązku, żeby te kafelki wszystkie <laughs> mieściły się w swoich odpowiednich polach. I kiedy nam dochodziliśmy do ściany, to tak naprawdę zaczynaliśmy cały ten loch przesuwać i co, co z, z jednej strony może być troszeczkę uciążliwe, chociaż nie wiem, czy to jest aż taki straszny minus i ujma dla tej maty. Podsumowując, mata Brzdęk Katakumby jest naprawdę świetnie wykonana. Nasze serca skradła tutaj ta górna część. Jest to taki naprawdę dla nas w tej chwili już must have'ik. Jednak cała mata na pewno nie zawiedziecie się, jeśli ona uzupełni waszą kolekcję mat i będziecie na niej rozgrywać kolejne potyczki Brzdęk Katakumby. No dobra. Brzdęku, brzdęku. Ale mamy coś fajniejszego jeszcze do pokazania wam. Więc mata do brzdęka wyjeżdża. I mamy troszeczkę bardziej kolorowy... Ojeju. No dobra. Mamy trochę bardziej kolorową matę dla was do przedstawienia. A mianowicie jest to taki troszeczkę gigant. Yy, czyli mata do Marvel United, która jest jak najbardziej kompatybilna tutaj z Marvel United i Marvel United X-Men.
W przeciwieństwie do tej oficjalnej maty jest ona tutaj w kwadracie, więc nie jest to tylko okrągły sam środek, na którym wykładamy karty, układamy nasze lokacje i mamy głównego złola, z którym będziemy się bili. Tutaj warto zaznaczyć, że w grze normalnie nie ma planszy, czyli układamy kafelki, wszystko na stole, tak jak leży i tu jest taki dodatkowy element. No dla mnie bomba. Bardzo mi to umilało rozgrywkę, gdzie w chwili, kiedy brakowało mi, nie, nie było tej maty, to jednak te umieszczanie lokacji troszkę miałem takie, że gdzie to powinno leżeć, jak to dobrze ułożyć, a może to tutaj sypnę, może tam. Mata mi to fajnie wszystko uporządkowała. Eee, świetnie się z niej korzystało, jednocześnie pomagała troszeczkę też e, nabrać takiego ogarnięcia, co się dzieje w danej rundzie. Szczególnie, że my mamy bardzo wymagającego współgracza, a mianowicie naszego syna, który ma sześć lat.
Jemu też, z tego co zauważyłam, lepiej się grało na macie niż bez maty. Dlatego, że wiedział, gdzie ma położyć karty, co gdzie powinno leżeć.
Tak, łatwiej mu też było zobaczyć sobie, która była karta poprzednia, żeby on też wiedział, że w tym momencie mm, on będzie, z której karty może korzystać, czy też żeby widzieć, za ile będziemy dociągać kolejną kartę naszego złola, który będzie nam robił ała i nie będzie pocieszony nasz syn z tego, że jego bohater dostaje łupnia. Albo on daje łupnia bossowi. Ale wtedy się cieszy. A jakie twoje odczucia w korzystaniu z tej maty?
Jeżeli chodzi o matę do Marvel United, to zdecydowanie bardziej nam uporządkowała rozgrywkę. I tak naprawdę nam ją trochę ułatwiła, a jeżeli chodzi o grę z młodszymi, to już naprawdę zdecydowanie bardzo dobrze się sprawdza. Okej, no jest duża, ale porządkuje wszystko. Wszystko zaczyna, zaczyna być czytelne, poza tym, że mamy dodatkowe miejsca, gdzie możemy położyć dodatkowe komponenty. Jeżeli gramy w cztery osoby, to, to równie dobrze na każdym rogu każdy gracz może sobie położyć karty swoje, jeżeli nie chce ich trzymać w ręku. Także mamy tutaj różne możliwości wykorzystania tej maty.
Z mat dedykowanych do gier od Playmat to by było z naszej strony na tyle, co możemy wam na chwilę obecną pokazać. Jeśli chodzi o inne produkty Playmat, zachęcamy do zajrzenia do nich na stronę. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy za możliwość pokazania wam tych mat i dostarczenie ich przez Playmaty do nas. Na stronie znajdziecie również inne gadżety wykonane z mat od Playmat, takie jak dice traye, czy chociażby te świecące w ciemności. Eee...
Pozłaca- maty z pozłacanymi elementami na przykład są też.
Tak, czy chociażby jakieś mniejsze wymiary, które mogą Wam posłużyć za podkładkę do myszki. I myślę, że tutaj, skoro jesteśmy przy, jeszcze przy firmie Playmaty, warto wspomnieć o matach robionych typowo pod nasze wymaganie. I my takową matę również posiadamy, a mianowicie jest to mata do gry Etherfields, um, która jest wykonana horyzontalnie. Pierwotna plansza jest wykonana w pionie, a wydawca w jednym z update'ów udostępnił plik, z którego można było wydrukować poziomą e, planszę, poziomą matę i my sobie taką sprawiliśmy właśnie od Playmat i na niej rozgrywaliśmy nasze senne koszmary i przygody w świecie snu i naprawdę rewelacja. To był nasz pierwszy produkt, który zakupiliśmy.
Tak. To był jeden z... jedna z lepszych naszych inwestycji, dlatego że no żadno z nas, tak jak na przykład graliśmy we dwoje w Etherfields, nie musiało sięgać nie wiadomo jak daleko albo siedzieć po dwóch stronach stołu, mogliśmy siedzieć razem i grać w tą grę kooperacyjną.
Tak, była to zdecydowana e, wygoda.
W tym miejscu też warto wspomnieć, że jeżeli mielibyście ochotę na taką customową matę, to najlepiej jest się skontaktować bezpośrednio z Playmatami, powiedzieć co chcecie, wtedy dostaniecie też konkretną wycenę pod siebie.
Dokładnie. No dobra, i to jest e, tak jakby produkt customowy, czyli mm, mamy firmę, która jest, która zajmuje się stricte właśnie produkowaniem mat pod różne rozwiązania. Ale również występują maty do gier, które są dostępne w sklepach producentów, a my kilka ich mamy i też postanowiliśmy wam je pokazać. Nie wszystkie testowaliśmy, ale myślę, że warto o nim wspomnieć. Na przykład Last Aurora. Jest to mata dostępna w sklepie Portal Games do gry Neuroshima Last Aurora i często na targach można ją otrzymać w ciekawych cenach.
Co tam jeszcze mamy?
Mamy jeszcze, no tutaj tak trochę mm, powijemy chłodem i mroźnym klimatem, bo tu przyznam, że nie wiem, czy ta mata jest dostępna w sklepach, ale no na pewno ona dodaje nam mroźnego klimatu i pewnie się już domyślacie, z jakiej gry ona jest.
The Last Canal Unplugged i Frostpunk.
Nie jest to nic konie- turbo koniecznego, ale mimo wszystko jak my graliśmy na macie, dodaje takiego fajnego klimaciku, szczególnie tam, gdzie w pustych miejscach nie ma e, w danym momencie kafelków, to fajnie widać tutaj ten śnieg na, na, e, namalowany w ramach kampanii.
Akurat w danym momencie kafelków.
Ta mata była dostępna, jest z obszyciem i zawiera.
Tak.
Mata jest dostępna również w regularnej sprzedaży, na przykład w sklepie Empik. Tu mamy matę do lockdowna. Fajna matka, która jest dwustronna, bo mamy z jednej strony i mamy też tutaj z, na odwrocie również planszy gry, którą mamy. Mata relatywnie nie jest wielka. W sumie nasz niestety egzemplarz jest obecnie u fanów gier i jest intensywnie ogrywany i nie możemy porównać różnicy między matą a planszą.
A planszą. Więc jeżeli jesteście fanami takich gadżetów, to polecam.
Okej, zostały nam w sumie produkty już takie chyba limitowane tak na dobrą sprawę i ciężej dostępne. No a na pierwszy rzut pójdziemy z matą do Scythe'a.
Nie jest dwustronna. <laughs>
No na pewno nie jest dwustronna, to już ten. I jest ona większa niż powiększona mapa. Ale prezentuje się przepięknie. Produkt w Polsce jest raczej ciężej dostępny. Wiem, że można próbować go dostawać w zagranicznych sklepach za w miarę, w miarę przystępną cenę w porównaniu tutaj do rynkowej, bo u wydawcy chyba tej maty nie ma. I jest ona oczywiście przystosowana do gry w Scythe'a w, e, z najeźdźcami z północnych, zachodnich krajów.
Daleki?
W każdym razie z tym dodatkiem, który dodaje dwie dodatkowe klasy, ja już po prostu wypadło z głowy, bo ja już <laughs> żyję w świecie, że posiadam wszystkie, wszystkie dodatki poza mechami. Tak, będę się tutaj, e, Jacku, trzymał dzielnie.
I modularną planszą.
E, ta, no dobrze, modularnej planszy. Ale co nie zmienia faktu, że te gameplayowe znajdują się u nas w kolekcji wszystkie.
Włącznie z Legendary Box.
No i ostatni, ostatni w naszej kolekcji taka mata, którą można dostać jeszcze na, na, tar- na niektórych targach, to mata do West Knighta, e, drugiej edycji od Galakty, która ma jednocześnie być w stanie obsłużyć nadchodzący e, dodatek.
Od Galakty.
Mm, I jak my ją zobaczyliśmy na Galacticonie, no to niestety Moja Ciona.
I nie wyszliśmy bez, jak widzicie.
Tym bardziej, że no tutaj West Knights mnie troszeczkę oczarowali. Są w naszej kolekcji, nawet yy, z wydębionym autografem od Marka Mydla. No dobra, to tyle jeśli chodzi o maty sklepowe, ale wspomnieliśmy, że jeszcze wrócimy do tematu e, tej maty, którą widzicie tutaj na, e, na ekranie, która nam towarzyszyła e, przez e, większość nagrań grudniowych. Jest to właśnie również mata dostarczona w duży paluszek.
O wow. <laughs> Dobrze, że nie mały.
Tak.
Jest to też mata od Playmat, wspomnianych na początku, robiona na zamówienie w wymiarach, e, o które poprosiliśmy. Jakie to były wymiary? To jest chyba
To jest chyba sto na... Znaczy dziewięć...
setka.
Yy, to jest dziewięćdziesiąt na sto sześćdziesiąt.
Nie, to jest setka.
dziewięćdziesiąt... A nie, tak, setka, tak, przepraszam.
To jest setka. No to jest cały stół.
Tak, bo zapomniałem, że my stół mamy sto na sto siedemdziesiąt. Tak, to jest setka, a mata, ee, zależało nam na tym, żeby mata pokryła jak największą część stołu i przez grudzień, nie będę ukrywał, daliśmy jej wycisk.
Tak, i ona... <laughs> Oj tak, zdecydowanie.
Daliśmy jej wycisk, bo ona była cały czas na stole, nie ściągaliśmy jej i uwierzcie mi, naprawdę, ee, przyszła remont, składa, odkładałem na nią szafki poskręcane, półki porozkręcane, śrubki, nie śrubki, e, wszystko i dzieci jadły.
Przeżyła remont, skręcanie szat, szafek, dzieci jadły.
I naprawdę mata jest w nienaruszonym stanie. Postaramy się troszeczkę przybliżyć. Na pewno jakieś ślady użytkowania na niej zostały, ale po, po takim hardkorze, jaką jej, jaki jej zafundowaliśmy, trudno się dziwić, żeby było inaczej.
W tym odcinku to było na tyle. Pokazaliśmy Wam maty, które mamy, które, których używamy w większości, które są dla nas niejednokrotnie bardzo przydatne i na pewno będziemy do nich wracać nie tylko pod gry planszowe, ale tak jak słyszeliście, <laughs> również do remontów. Więc jeżeli chcielibyście zobaczyć coś więcej z gadżetów, typu na przykład inserty czy, czy wydruki trzy D, na grupę fanów planszowych newsów wrzuciliśmy ankietę z kilkoma rzeczami wymienionymi. Możecie głosować, co pojawi się, co mogłoby się pojawić w kolejnym odcinku.
A my postaramy się gdzieś tam skontaktować się z różnymi ludźmi, którzy się zajmują tego typu czynnościami i przybliżyć wam, co ciekawego jest dostępnego na rynku polskim i może zasilić, upiększyć wasze gry planszowe, bo o matach warto też wspomnieć, że nie tylko te dedykowane mogą przydać się do czegoś, bo i nawet właśnie te uniwersalne mogą posłużyć do gier wszelakich, a szczególnie gier karcianych.
Więc lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie tam na dole, bo jesteśmy ciekawi waszego odbioru tego materiału. Do następnego, cześć!
Trzymajcie się. Jak widzicie, mamy świeżo wyjętą matę z pralki. Sprała się zarówno Coca-Cola, jak i ketchup. Mata jest jedynie mokra, nic więcej się z nią nie stało, więc najprawdopodobniej po, po tym jak wyschnie też wszystko będzie ok. Także jak coś Wam się stanie z matą od Playmat, możecie ją spokojnie uprać w pralce. My użyliśmy funkcji prania ręcznego. Także dziękujemy za oglądanie i bardzo dziękujemy Playmatom za przesyłkę dla nas.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.